Jesienna tęsknota, Jadwiga Miesiąc. W jesiennej ciszy wieczór tonie, niebo zasnute perłowym cieniem. Ostatnim oddechem słońce zmęczone, chyba za chwilę w dłoniach zaśnie. Jeszcze boskim pędzlem promieni słońce maluje przestrzeń nieba złotem, miedzią i szkarłatem. Pokrywa każdy czubek drzewa. Stoję oniemiała w zachwycie barw. Skrzydła chmur niosą tęsknotę. Ty tak daleko stąd, za horyzontem pragnień, i nie zobaczysz już, jak nasze słońce dzisiaj zgaśnie. W zachwycie Jadwiga Miesiąc. Tuż przy zagubionej drodze, wśród płowych kłosów traw, zapłonął symfonią barw jesienny topoli krzak.
Naturą zachwycona ukryłam to piękno, ciche, maleńkie, nim listopad rozbierze wszystkie gałęzie i uniesie drżące kolory na ścieżki pola i rowy. Moje myśli też porwał wiatr, uniósł gdzieś w nieznane i nie odpowiedział, czy nasza jesień życia będzie też kolorowa, jak ten piękny topoli krzak.